Witam wszystkich, z tej strony Szwajcar. W tym nagraniu będzie głównie o shortowaniu niemieckiego indeksu DAX. Tutaj mamy na platformie TradingView właśnie widoczne CFD na DAXa. Mamy wykres godzinowy H1 i przypomnę, jak podchodziłem w ostatnim czasie do tego niemieckiego indeksu. 16 marca, czyli dokładnie tutaj, zrobiłem nagranie, gdzie zapowiedziałem, że będę shortował DAXa i tutaj aktywnie to właśnie robiłem, piramidowałem pozycję short na DAXie, natomiast jak widać tutaj było odreagowanie w górę, musiałem wyjść z tego procesu shortowania, później znów zacząłem shortować, znów musiałem wyjść i mniej więcej od piątku, od 24 marca czekałem do zajęcia znowu pozycji short. I takie też pozycje zająłem właśnie wczoraj. Mam już dwie pozycje short. Na kolejnych niższych poziomach będę budował piramidę pozycji short, także już mam siatkę pozycji oczekujących ustawioną. Co 80-90 punktów jest każda kolejna pozycja. Jaki target? Target o wiele niżej, bo oczywiście tu na tych poziomach mogą być kontry rynkowe, czyli trochę poniżej 15 400 i też tutaj 15 150. Będę tutaj rozważał redukcję kilku pozycji, natomiast jeśli chodzi o długoterminowy target, no to liczę tutaj tak jak podobnie w przypadku tego nagrania z połowy marca na target 12 900, czyli o wiele niżej niż teraz jesteśmy. Natomiast po drodze będziemy mieli jeszcze 14 tysięcy. Także zakresu ruchu mamy tutaj na ten moment, od tego momentu, gdzie dzisiaj jesteśmy, mamy około 2600. Wczoraj mieliśmy 2700 punktów zakresu ruchu. Tutaj też po tym wykresie widać, dlaczego ogólnie przystępuję do pozycji short, ponieważ wcześniej mieliśmy bardzo szybkie tendencje wzrostowe, a tutaj ogólna tendencja ta w ostatnim czasie od połowy listopada jest już dosyć wolna. Jeśli chodzi o to, i kąt prosty do tego może być to bardzo szybki spadek w dół. Oddalmy jeszcze ten wykres na jeszcze taką dalszą Czasoprzestrzeń. Mamy tutaj wykres dzienny, zróbmy wykres tygodniowy. I zobaczcie ogólnie, że teraz są bardzo ciekawe poziomy. Wcześniej DAX z tych poziomów zaczął spadać, także ewidentnie tu jest strzał podażowy. Nawet jeśli to zostanie przebite, to i tak ten poziom później powinien zadziałać na cenę w ten sposób, że jeśli tutaj strzał podażowy został osiągnięty, no to będziemy szukać płynności na strzałach popytowych. Czyli na tym poziomie pierwszym 14 tysięcy, czy też na tym poziomie jeszcze niższym 12 900. Ja sądzę, że tutaj będzie bardzo szybki ruch do 12 900, będzie powrót takich kwestii kryzysowych. Związane to wszystko z tym, że stopy procentowe w dolarze są bardzo wysokie, a w euro przecież też dalej jest polityka dążąca do podniesienia tych stóp. Nie spodziewam się aż takich spadków bardzo szybkich jak tutaj przy tym właśnie marcu 2020 roku, kiedy mieliśmy K, O, V i D. Tutaj spodziewam się takiego ruchu trochę wolniejszego, ale bardzo trendowego. Informowałem o pozycjach short na DAX-ie na Twitterze. Tutaj w tym poście mamy wstawiony właśnie screen z platformy, gdzie widać pierwszą pozycję short. Dzisiaj jesteśmy już na tym poziomie, jest otwarta druga pozycja short i co kolejne 80 kilka punktów, przedział między 80 a 90, są ustawione kolejne pozycje. Jak widać tutaj dojdzie do przeorganizowania pozycji, czyli taki trochę niższy poziom niż te 15 400. Tutaj sądzę, że dojdzie do spadku, później odreagowania w górę. Dlatego też już ustawiłem się na trochę innej siatce pozycji na tym tutaj całym rozegraniu. Widać też wcześniejsze moje próby shortowania, gdzie nawet jeśli mam tutaj dwie pozycje short, to wychodząc z tej wcześniejszej pozycji short, zostawiając sobie tą niższą pozycję short, to wtedy, kiedy rynek pójdzie w górę, zamykam tą pozycję, otwieram od razu nową i aktywnie shortuję rynek, piramidując. Tutaj wychodzę, tutaj dalej shortuję. Tu jak widać mieliśmy sytuację, gdzie było rolowanie serii kontraktów. Akurat to rolowanie przebiegło tak, że ta cena jest tą samą co tutaj i te spadki trzeba byłoby wziąć właśnie pod uwagę. Czyli ta najniższa cena jest odpowiednio o ten odcinek jeszcze niżej.
Po prostu jest taki efekt contango teraz między seriami kontraktów na DAX-ie, że na futuresach możecie mieć inne kwotowania niż na rynku cashowym. Tutaj mamy kolejne próby shortowania, pierwsza, druga, trzecia, czwarta i tak dalej, zostawiając sobie tutaj jedną pozycję, później znowu shortuję. Tutaj akurat zbyt późno wychodziłem z tych pozycji, plus na minus. Zamiana piramidy pozycji w grid był już na tym poziomie, natomiast tutaj zbyt późno zareagowałem, to sam przyznaję. Następnie znowu odnowiłem po tych tutaj poziomach, tutaj też musiałem wychodzić i dopiero teraz zacząłem znowu shortować indeks niemiecki. Także aktywnie shortuję, chcę po prostu uczestniczyć w każdym ruchu spadkowym, budując piramidę short. Ogólnie dlaczego tutaj przystąpiłem do ponownego shortowania? Dlatego, że wybiliśmy tą całą konsolidację, a wybicie nastąpiło właśnie tutaj i okazało się fałszywym wybiciem, czyli od razu po wybiciu odrzucenie tych poziomów. To jest jasny sygnał, że tutaj te poziomy się po prostu nie przyjmują, także będziemy szukać poziomów w drugą stronę. Jeśli podaż atakuje, no to tutaj może ta podaż być skontrowana przez popyt. No i taki pierwszy poziom to oczywiście 15 400, tak jak mówiłem. Tutaj nie sądzę, żeby były jakieś kontry. Jeśli przebijemy już ten poziom 15 400, to możemy pójść o wiele niżej. Natomiast jest to tylko i wyłącznie moje zdanie, wy sobie róbcie co chcecie. Z kwestii informacyjnej to rusza już niedługo kolejna edycja Trading Skill. Przypomnę, że jest tutaj tak zwana pełna ciągłość transakcyjna i możliwe, że z 8 tygodni wydłużymy to nawet do 12 tygodni. Nie jakieś konkursy dwutygodniowe czy też czterotygodniowe jak u brokerów. Tutaj pokazujemy wszystkie konta, zarówno te zyskowne, jak i stratne. Nas nawet interesuje to, kiedy komuś nie idzie od startu i jak później tutaj ten dany trader zachowuje się. Żeby nie było hejtu, bo każdemu należy się szacunek za podjęcie w ogóle tego wyzwania, tej rywalizacji w pełnej ciągłości transakcyjnej, gdzie widać zarówno zyski, jak i straty. Przecież straty nie są atrakcyjne marketingowo. I na przykład taki Rafał Zaorski po ośmiokrotnym wyzerowaniu konta usunął podgląd, później jeszcze zaczął atakować innego z uczestników w aktywnej rywalizacji. Także widać, atencjusze, showmeni po prostu tutaj wymiękają. Organizujemy już Trading Skill po raz kolejny, czyli już za nami jest przeszło 10 edycji. Ostatnie edycje były z nagrodami, także w każdej, jak i w tej, pula nagród to minimum 10 tysięcy. Główna nagroda To 4000 dla najlepszego tradera i jest to trzecia edycja z czterech tworzące fazę pucharową. Czyli w fazie pucharowej mamy ranking wzorowany na konkursie w skokach narciarskich i tutaj pula nagród tej właśnie klasyfikacji pucharowej to 30 tysięcy złotych. Dla najlepszego tradera to 20 tysięcy złotych. Pewnie zadajecie sobie pytanie, jak to rozgrywasz, skoro straty nie są atrakcyjne marketingowo, to jak to rozgrywać medialnie? Tutaj pokazujemy głównie zyski publicznie, natomiast wszystko jest dostępne na grupie traderów Trading Skill. Tam widać zarówno zyski, jak i właśnie straty. Jest podsumowanie co tydzień, także tutaj jeśli ktoś nawet miałby chęć manipulacji, coś zrobić typu usunąć konto na 2 dni, jak nie idzie, później przywrócić, jak odrobił, no to niestety nie da się, bo inni uczestnicy także tutaj kontrolują i pilnują zasad. Natomiast oczywiście jak w tradingu możliwe jest dopłacanie do konta, wypłaty natomiast nie są możliwe aż do samego końca rywalizacji. Będziemy zapraszać znane osoby, które chwalą się, że są traderami, pokazują zyski, a takich na Twitterze jest dość dużo. Także tutaj prośba do Was, żebyście skomentowali, kogo chcielibyście zobaczyć w takiej rywalizacji z pełną ciągłością transakcyjną, gdzie widać zarówno zyski, jak i straty. Bo zyski wszyscy mogą pokazać i chwalić się, to jest naturalne, bo oni chcą się promować. Nawet jeśli tutaj zapierają się, że wszystko za free, w myśl idei wiedza za wiedzę, no to później jakiś token będą sprzedawać lub jakieś inne aktywności i już mogą tutaj te zyski przekuć właśnie typową komercję. Natomiast w trading skillu widać zarówno zyski, jak i straty, tylko że tych strat nie będziemy nagłaśniać, póki wszystko dzieje się w pełnej ciągłości transakcyjnej, czyli konto widać od samego początku do samego końca. Jeśli tutaj będzie to przerwane, no to oficjalnie zdyskwalifikujemy taką osobę. I niestety, ale będą pokazane też te straty, jak było w przypadku Rafała Zorskiego. Natomiast jeśli będą straty, ale będzie pełny okres rywalizacji, będzie tutaj wszystko rozegrane, no to nie będziemy pokazywać żadnych strat, żadnych nagrań dotyczących właśnie możliwego zdyskwalifikowania uczestnika. Wszystko będzie do sprawdzenia w archiwum grupy traderów Trading Skill. A teraz już pozdrawiam i oczywiście nie gridujcie, tylko piramidujcie zyski, bo inaczej bardzo szybko zbankrutujecie.